Cześć. Dzisiaj opowiem Wam, jakimi kryteriami bym się kierował, wybierając folię ogrodową, ewentualnie mikroszklarenkę do swojego ogródka. Pozdrawiam. Zapraszam do oglądania. Tak naprawdę konstrukcji tuneli foliowych, szklarni jest wiele. Od kształtów do zastosowanych materiałów. Rozpocznijmy od kształtu. Jaka konstrukcja tunelu foliowego jest najmocniejsza? Na pewno taka, która jest w formie łuku. Tutaj jest na przykładzie dużej folii, ale również są takie małe amatorskie. Konstrukcja, z której powinna być wykonana, no jednak to jest stal. Czy ocynkowana, czy zwykła, to jest kwestia naszego budżetu. Ale niekwestionowaną rzeczą, już jeśli chodzi o pieniądze, to powinno być materiał, jaką ją wyłożymy od zewnątrz, czyli folia. Folię dzielimy na gówniane i porządne. Pamiętajcie, że takie porządne, profesjonalne, yy, jakie stosują ogrodnicy, są również dostępne dla Was, dla amatorów. Teraz tak, jakie kryteria yy, musi nam spełnić ta folia? Na pewno czym więcej U V, tym będzie bardziej yy, solidna. Tym jej yy, masa na metr kwadratowy będzie większa. Jej odporność na U V, czyli kruszenie od warunków atmosferycznych. Tutaj pokazuję Wam na przykładzie już chyba pięcioletniej albo sześcioletniej folii, która jest, z tego co pamiętam, U V sześć. I zobaczcie, ona już zzieleniała, konstru-, konstrukcja zgniła, ale nigdzie jeszcze nie popękała, nie? Eee, tutaj chyba nawet można U V dziesięć gdzieś dorwać. Teraz tak, yy, wsiadamy w auto i szukamy najbliższego sklepu ogrodniczego. I to jest nasz podstawowy cel, jeśli chodzi o naprężenie. Nie idziemy w folie tak zwane zbrojone. One tylko pięknie wyglądają, te zielone takie z zameczkami, one tylko pięknie wyglądają na obrazkach. Każdy daje się na to nabrać. Mmm, zbrojona folia, muszę ją mieć. Mija się z celem, mija się z celem. Tutaj czerwona lampka nam się zapala. Nie ufamy zameczkom, nie ufamy rzepom, nie, upa-, nie ufamy różnych takim dziwnym wynalazkom. To tylko pięknie wygląda w sprzedaży. A kruszy na drugi rok. Pęka, jest paskudnie. Teraz tak. Na linii, czy się ze mną zgadzasz? No na linii, czy się ze mną zgadzasz? A dziękuję, dziękuję bardzo.
Jeszcze jedna taka ważna rzecz. Yy, zastosowanie folii. Jakie będzie? Czy będziemy w niej uprawiać ogóreczki, pomidoroczki, czy jakieś inne warzywka? Teraz tak. Każda konstrukcja ma jakąś określoną swoją nośność. Jeżeli konstrukcja jest słaba, będziemy musieli zastosować podpory. Pod na przykład tutaj połamkami, nie? Żeby nam nie złożyło, jeśli chodzi o pomidora. To jednak każda podpora daje jakiś dodatkowy cień i zmniejsza efektywność naszej szklarenki. Jeśli, jeśli chodzi jeszcze o wybranie konstrukcji, no ja bym na pewno polecał samoróbę, nie? Jakby, że inaczej. Spawareczka, poprosić męża, ewentualnie samemu się skupić i na dyszlu od sześćdziesiątki przed nim można nagiąć takie rureczki przy, odpowied-, o, po, przy odrobinie yy, cierpliwości. Dobra. Jeśli chodzi tutaj o te takie podstawowe sprawy, są już poruszone i na pewno popytać znajomych, tych, co już mają podobną konstrukcję, jeżeli chcemy zakupywać. Dobra, lecimy do szklarni. Szklarnia poliwęglanowa. Wspaniały wynalazek. Brudne okno, ale mam nadzieję, że to wam nic nie szkodzi. No zauważyłem, że jest troszkę tych typów, nie? Od kształtów również po, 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 po wolno stojące. I co mnie zastanawia i co mnie załamuje, jest tak mało na rynku szklarni przyściennych. Szklarnia przyścien-, przyścien-, przyścienna ma największy walor taki, nie tylko estetyczny, ale i ma też właściwość akumulacyjną ściana cieplną. Przyswaja promienie słoneczne, zmienia je na promienie, na temper-, na energię cieplną i w nocy nam oddaje i wszystko pięknie rośnie. Zobaczcie. Czy tu jest grzane, a mamy luty. A tak to wygląda w środku. Zobaczcie. Yy, też są różne, już jeśli chodzi o takie wolno stojące szklarnie, nie? Są różne konstrukcje. Są konstrukcje takie łukowe, one też mają większą wytrzymałość. Są takie e, domkowe, one jednak się według mnie szybko rozjeżdżają na boki. Jednak tam się źle rozkłada ta, ten cały ciężar. To musi być całkiem inny materiał zastosowany. Nie ten, co jest w marketach.
Na pewno przy zakupie. Pierwsze co? Solidność. Solidność konstrukcji stelaża. Podstawa. Najlepiej, żeby te pałąki przyjeżdżały do nas już całe takie zespawane, nie? Czyli jeden cały pałąk od góry do dołu, do ziemi. Nie jakieś składania, mocowania. Nie w kartonie, żeby nam w kartonie nie przyjeżdżały. Bo czym więcej mocowań, tym słabsza konstrukcja. Oczywiście tańszy transport, lżejsza konstrukcja, to wszystko są koszty. Materiał, z którego są wykonane. Nie żadne blaszki typu pół milimetra, no musi być jeden, co najmniej tam chyba jeden, dwa. Ja tutaj słupki ogrodzeniowe, nie? Zastosowałem. Ale tam film jest, jak, z czego jest zrobiona ta szklarnia i o co z nią chodzi w ogóle, że ona jest taka wspaniała. Na pewno czym mocniejsze ten, czym mocniejsze ścianki pałąków, tym lepiej. No kalenic, kalenicy, czyli te, te tam na te szklarni pokażę. Te, te, te wzdłużne, nie? Ja to zawsze kalenicami nazywam. No to też powinny być co najmniej trzy według mnie, nie? To wtedy ta konstrukcja nie chodzi w ten sposób, nie? A to jest zabójcze dla poliwęglanu. Poliwęglan nie lubi takich różnych naprężeń, zwłaszcza w drugim, trzecim roku przy jego użytkowaniu. On się robi kruch. Jaki by nie był, to on i tak już traci właściwości. Nikt, nikt mi nie powie, że jeżeli on ma siedem lat żywotności, to on jest nadal taki sam jak po zakupie. To nie jest tak. On kruszeje. Po prostu po siedmiu latach już się robi z niego pył. A tak to jeszcze spełnia te swoje normy, nie? Jeśli chodzi o wytrzymałość. On ma swoje widełka. Dobra, poliwęglan jaki stosujemy. Teraz tak, ja na te proste ścianki zastosowałem już szósteczkę. Ona może być sztywniejsza. I to jest ten plus tych, tych yy, szklarenek, nie wiem, domkowe, czy są też porządne. Na daszek dałem dziesiąteczkę. No, jest fajnie. Jest fajnie i jest ciepło w niej. I też jest takim troszkę dla mnie yy, takim, jak to nazwać, ta szklarenka spełnia zadanie yy, solar? Tylko kolektor słoneczny. O, to jest dobry, dobra nazwa. Kolektora słonecznego. Sobie nią też odgrzewam pomieszczenie. Teraz tak, poliwęglany są, widziałem różne grubości na te łukowe, które są w miarę mocne, konstru-, no w miarę mocne. Idealne żadne nie są. Nawet moja konstrukcja nie jest idealna. Jest tania i samemu zrobiona. I robi robotę. Taką, jaką ja chcę. Są szósteczki, czwóreczki. I tam są, jeśli chodzi, chyba z dwie firmy to sprzedają. Może no, dwie, dwóch producentów chyba jest w Polsce. Tam jakaś białoruska, ruska, nie wiem. Fabryki. No to mi się wydaje, że ta białoruska jest chyba mocniejsza. Poliwęglan ten białoruski. Miałem z ruskiego i tak mi troszkę szybciej siadł ten poliwęglan.
Co tu jeszcze wam podpowiedzieć? Konstrukcję wiemy. Wszystko, wszystko od zastosowania późniejszego. Na pewno się kierujemy. Jeśli chodzi o, no już jak, jak już ponosimy koszty, ta szklarnia będzie wynosić nam no, tysiąc siedemset, dwa i pół tysiąca. Zastanówmy się, czy czasami nie warto samemu zrobić po prostu jej. Dobra, masz pytania? Zadawaj w komentarzu. Koniecznie łapa w górę leci, bo to bardzo dużo wiedzy mam do przekazania. A każda motywacja typu łapka w górę, subskrypcja nakręca mnie do kolejnego wrzucania jeszcze większych, jeszcze bardziej solidniejszych materiałów na internet. Pozdrawiam, cześć.